Siemano, witam was w ósmym odcinku My Summer Car. Słuchajcie, dostaliśmy wysoką wypłatę. Ale co po tym, że dostaliśmy wysoką wypłatę? Mamy niedzielę, mamy godzinę dwunastą, dlatego pędzimy do miasta jak najszybciej, ponieważ w dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać tuning naszej bawarki. Niepotrzebnie ostatnim razem kupiliśmy sportowy tam, Yy, jak to się nazywało? Sportowy... God damn it. No i jak zwykle, jak się gdzieś śpieszę, to nie wyjadę tak szybko, bo po co? Bo po co? Yy, chcę kupić sportowy kolektor wydechowy. O, nie wiem po co to kupowałem, ponieważ mamy teraz okazję, aby kupić turbo. I kupimy turbo, aby nasza bawarka, no nie wierzę, że ona teraz nie pojedzie. Bo sobie chyba ze mnie jajo robicie. Widzowie, ktoś nas ewidentnie robi w konia. Dlatego unstuck me. Gasimy tą padakę. Później się zajmiemy wyciągnięciem tej padaczki z tego rowu. Ona sama wyciągnie się. A my musimy jak najszybciej dojechać do miasta. To jest po prostu niedopuszczalne. My musimy być już w tym momencie w mieście. Jeszcze pick-upa mam w garażu. God damn it. <coughs> Kaszlnę sobie tak na szybko, ponieważ no, moje gardło woła o pomstę do nieba po ostatnich live'ach. Jest to godzina gadania z wami, czasami godzina siedzenia w ciszy, ale zawsze jest to godzina z wami. Jedziemy do tyłu, wrzucamy jedynkę. Jeszcze po ostatnim razie nagrywam strasznie dużo odcinków. Nagrywam coraz lepsze te materiały moim zdaniem, ponieważ coraz więcej się będzie działo w tych odcinkach. No to sobie tutaj leż. I naprawdę moim zdaniem rozwijamy się jako kanał. Bardzo się rozwijamy. Ponieważ no niedługo trzysta subskrypcji. O ile już nie jest trzysta subskrypcji, bo jak zwykle znowu nagrywam na zapas. No przepraszam was, ale weekendy to jest taki czas, gdzie ja go chcę spędzić z dziewczyną, gdzie chcę jej poświęcić ten czas, gdzie w tygodniu mało jej tego czasu poświęcam, ale w weekend chcę poświęcić ten czas dla niej, szczególnie, że my w tygodniu się nie widujemy z nią. Dlatego nagrywam dla was na weekend. Wy macie te odcinki o piętnastej. Ja sobie siedzę spokojnie z dziewczyną, później tylko patrzę, jak tam, czy wyświetlenia się zgadzają. Oczywiście jeszcze dzisiaj, jakby było mało czasu, bo nagrałem to w piątek.
Chcecie, abym zrobił donaty na streama. Jesteśmy, widzimy go. Gnoju, już jadę. Idolo. Jej, wypuść mnie, mordo. Chcesz, chcecie, abym zrobił donaty? Jeszcze mam do zrobienia donaty, więc no... Ciężko, ciężko to widzę. Mamy to, mamy czterysta pięćdziesiąt, dwa osiemset, no i tamten tysiąc. Czyli kupujemy wszystko elegancko. Mamy turbinkę do naszego konisia. Mamy ach, dolot. Mamy wylot. Tylko interesuje mnie, w jaki sposób. Hmm. A nie, to już, to już jest wszystko wiadomo. Dobra, jedziemy teraz do domu, tylko zobaczymy, czy ma czarne śruby. Ma czarne śruby, bierzemy od razu je z bomby, ponieważ mamy do przykręcenia koła. Nitra nie kupujemy na razie, bo po ciul nam nitro, ale podjedziemy jeszcze sobie do sklepiku, albo nie podjedziemy do sklepiku. Powiedziałem wam, że będziemy dzisiaj zakładali turbo w Konisiu, to zakładamy turbo w Konisiu. Jedziemy to home, dokładnie. Yy, jak w ogóle uprzedzam wasze pytania. To znaczy się, wy te pytania już pewnie macie. Yy, ale ja wam powiem tak, że dostałem wypłatę, bo co niedzielę, jeżeli się zwozi beczki, to się dostaje tę taką pierwszą kasę za to, a później się dostaje tą ogromną wypłatę już, tą prawidłową wypłatę. Ja dostałem właśnie tą prawidłową wypłatę za beczki. No i powiem wam, widzowie, że no, jak widzicie, nie ma lipy. Nie ma, nie ma. Oj, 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 oj. Ale teraz trzeba jechać do to home, żeby to zamontować. A, jeszcze lepsza sprawa. Trzeba schalować bawarkę do domu. O, teraz to się będzie działo. Musimy dojechać bezpiecznie do domu, żeby dowieźć te rzeczy. Oj, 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 oj. Oj. Intercooler mi zasłania. Redukcja, ręczny. Ale y, pick-up bez problemu wyjeżdża z takich dziur. Więc y, no problem. A tutaj dalej stoi. Zaraz przejdziemy jej pomóc. Tylko wyrzucimy rzeczy. No i ręczny. Wysiadamy.
Idziemy i kładziemy tak. To w ogóle trzeba wziąć i... Znaczy się, to może się później przydać, może zamontujemy sobie z powrotem tą manualną skrzynię biegów. Trzeba wziąć, wysadzić, wyciągnąć wszystkie rzeczy i przypierdzielić w tą bawarkę z całych sił. Tu jeszcze jakieś śrubki zostały. Mam nadzieję, że te śrubki nie są potrzebne do egzystencji naszej bawareczki. Te śruby, a nie mam scrolla teraz przy sobie. Te śrubki wymienimy najpierw w kołach, żeby te koła się ładnie prezentowały. Oczywiście niedługo wymienimy jeszcze felgi, bo te felgi też są takie dwa na dziesięć. Jeżeli macie plan, jak je pomalować czy coś, to wiecie, co jest waszym zadaniem. Czyli oczywiście zejść niżej w sekcję komentarzy. Najpierw dać ten czerwony przycisk, który wam się teraz wyświetla, razem z dzwoneczkiem. No, to jest waszym obowiązkiem. A później dać subika i napisać, jaki kolor fer-, felg widzicie w naszej bawarecce. Na razie jest biało-czarna. Później może będzie w jakichś innych kolorach. Uff. God damn it. Napęd na cztery, jazda. Nie wiem, czy ją wyciągnę teraz, ale postaram się jako, jakkolwiek wyciągnąć. I jeżeli macie jakieś pomysły, żeby przemalować całą bawarkę, czy macie pomysł, żeby przemalować same felgi, to śmiało piszcie. Od tego jest sekcja komentarzy. No i oczywiście ten czerwony przycisk z napisem subskrybuj. Jeżeli nie jest czerwony, kliknijcie tak, aby był czerwony, ponieważ zmierzamy do trzystu subskrypcji. A jeżeli jest już trzysta subskrypcji, a nie masz klikniętego przycisku, a przychodzisz na odcinki, to dawaj więcej tych czerwonych przycisków, ponieważ lecimy jak najszybciej. Mam plan, aby do końca tego roku może osiągnąć tysiąc subskrypcji. Zobaczymy, czy nam się to uda. Więc jeżeli nie ma czerwonego przycisku, jeżeli jest czerwony przycisk, zrób tak, aby był szary. Dzięki. A my się chyba zobaczymy za chwilę, ponieważ no, jakby wam to powiedzieć, no ta bawarka y, stoi jak widły w gnoju i chyba będzie stała tutaj na stałe. Cofniemy sobie trochę pick-upem. Oczywiście nim też nie możemy cofnąć. Wbijamy jedynkę. Trzeba się jak najbardziej rozpędzić. Dwójka.
O, mamy to. Udało nam się wyciągnąć. Łatwe. Jest. Jest. Dobra, widzimy się za chwilę, jak ja już ją wprowadzę do garażu i odstawię wszystkie auta. Więc po krótkim cięciu. Jesteśmy w naszym garażu. Oczywiście parkujemy naszą bawarkę, gasimy ją. Teraz o, jechałem z nowym, nowym wielofunkcyjnym spoilerem aktywnym, ponieważ yy, generuje docisk aktywny. Szybciej jadę, generuje mniejszy docisk, wolniej jadę, generuje większy docisk. Tak. Yy, <laughs> dlatego teraz otwieramy maskę i przenosimy tutaj. W sumie demontujemy tutaj większość rzeczy przy silniku, ponieważ silnik to jest jako jedna bryła. Kiedyś to było więcej brył, a teraz to jest już mniej brył. Ale bierzemy nasz kluczyk i kręcimy śrubki. Tak jak zwykle kręcimy śrubki na live'ie, czy po live'ie, czy na odcinku, czy przed odcinkiem. Zawsze jest kręcenie śrubek, ale to zawsze musi być to kręcenie śrubek. Dlatego yy, mam nadzieję, że nam się to uda, ponieważ robię to w tej grze pierwszy raz. No nie jest to nic trudnego, ponieważ są to trzy części. Nie wiem, w jakiej kolejności to wkładać. Mi się wydaje, że najpierw wsadzimy kolektor ssący yy, od Turbo. Halo? O, ideolo. Yy, to mi się wydaje, że tam wrzucimy o tu. Tu, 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 że tutaj będzie git. Że nie będziemy już robili wolno ssącej bawarki. Ewentualnie kiedyś tam. Więc wsadzimy już yy, to nie. Wsadzimy to. O! I zobaczcie, jak pięknie. Nawet są potrzebne tylko trzy śrubki. Zaraz oczywiście zrobimy jazdę testową. No i yy, wiadomo, trzeba wziąć i walnąć jakiegoś wyściga, mordo. Żeby wziąć i od razu mieć content na następnego, na następny odcinek. Zdobywamy spoiler. Tak, to jest wszystko <laughs> zaplanowane tutaj. Nie myślcie, że nie, ale w następnym odcinku zdobywamy spoiler, albo nie. Nie pamiętam, ile mieliśmy już wyścigów wygranych, chyba dwa albo trzy. Dlatego teraz musimy odkręcić to piękne cudo, które, na które w poprzednim odcinku wydaliśmy pół tysiąca. Jak widać, no siano już nam odbiło do głowy. Nie liczymy się kompletnie z pieniędzmi. Ponieważ no pięć stów kiedyś to było dla nas ogrom pieniędzy, a teraz pięć stów, co to jest? Jeszcze tylko jedna, dwie śru-, trzy śrubki jeszcze nam zostały. Ale nasza bawarka będzie dzisiaj zaturbiona.
I pamiętajcie o tym, aby w-, aby wbijać... Co ja żem odkręcił? Halo? Aby wbijać na naszego Discorda, ponieważ tam są wszystkie, y, screeny i tak dalej z backstage'u. Tam o wszystkim się dowiecie szybciej, czyli o tym, że w sumie mogę wam powiedzieć, ponieważ, y, ja to nagrałem w piątek, ale wy ten odcinek z My Summer Car zobaczycie wcześniej, czyli wy zobaczycie go w sobotę, bo w sobotę zamierzam wam go wrzucić, czyli po prostu dostaniecie... A jak zamontować intercooler? Halo? A, i ten intercooler już jest zamontowany. Aha. Y, jeszcze tylko chwilka na napojenie się. Jestem już z powrotem, napojony, nawodniony, więc wkładamy to, ale to wygląda potężnie spod tej maski. Przecież to jest tak ogromne, to jest większe niż ten sam silniczek. Jacie. Przecież to będzie robiło totalny pogrom, podejrzewam. Szczególnie, że wy mi mówiliście, że jeżeli mam już silnik sportowy i mam yy, welded, jak to się nazywa? Welded. Co mam odkręconą śrubę przy kole? A no miałem. Jeżeli mam welded... Yy... Brakuje mi dzisiaj słów. Jeżeli mam welded, jak to się zwało? Mechanizm różnicowy, dyfer, o, przypomniało mi się, to nie da się kompletnie prowadzić, bo on miota na lewo, prawo, góra, dół i jeszcze robi przysiady i dwa salta na koniec. Dlatego nie montuję na razie tego welded, zamontuję otwarty i zobaczymy, jak będzie się jeździć. Drifty zawsze można porobić takie arabskie na drodze szutrowej. Ale ja się dziwię, że nigdzie nie idzie zamontować tego. O, mamy do zamontowania do tłumika. Jeszcze tłumik nam został, żeby zamontować. A, mogłem w sumie pojechać po cały tłumiczek, żeby był już calusi zamontowany. Caluszki nowy albo performance. Zależy jak to tam, jak kto woli. Idziemy jeszcze tylko po leżankę, ponieważ chcę zobaczyć, czy faktycznie nigdzie się nie montuje tego intercoolera, czy go tylko tak się wkłada i on już jest, czy no po prostu trzeba go gdzieś zamontować i czy jakbyśmy nie mieli intercoolera, to czy by nam pozwoliło odpalić auto, gdybyśmy mieli tutaj. Nie no, trzeba go zamontować, ale to tylko taki montaż, montaż.
Tutaj już raczej chyba nic nie ma. Mamy tylko dwie śrubeczki. Dlatego montujemy te dwie śrubeczki. Nie wiem, śrubki z odzysku są, nie pytajcie skąd ja je mam. Naprawdę przy pracy z, przy czymś się zosta-, zostały i koniec. Tutaj wszystko jest? Jest. Dlatego chyba już możemy iść i odpalać naszą bawarkę. Dlatego zamykamy maseczkę. Wsiadamy do auta. I uwaga, palimy gnoja. Słyszycie to? To jest to. O kurde, jadę do przodu. Na ręcznym. Skumacie to? Na ręcznym pojechałem do przodu. Jakby odkurzacz ktoś przytkał, rurę od odkurzacza tak w jedną stronę. Dobra. Dzisiaj to chłopaki możemy się zmierzyć. Ale to ma u, mocy. No to jedynka i og-, i jazda. O, dwójka. Ale na trójce to się już będzie ładnie odpychało, dokładnie tak jak mówiłem. To będzie nie do prowadzenia. Będzie się chyba od razu wbić szóstkę, żeby to dało się prowadzić. Dlatego jedziemy od razu do miasta. Jedziemy od razu do miasta, żeby zobaczyć, czy da się tak zerwać jakby... Jak uda nam się po prostu poprowadzić ją po drodze prostej, żeby nie było tak, że będziemy musieli startować z piątki, szóstki. Yy, szóstki tutaj chyba nie ma, no nie ma szóstki, ale ta turbina tak po prostu mocarnie pompuje to powietrze. Spójrzcie na to, ona cały czas bokiem idzie. Rów teraz to jest... No to jest to, o czym mówiłem. Rów teraz to jest żaden problem, żeby zaliczyć. Ale jedziemy przyzwyczaić się do asfaltu, jak ona będzie yy, rwała to na asfalcie. Więc jesteśmy już... Wow. Faktycznie dobrze, że nie mam tego zespawanego dyfra, ponieważ mogłoby być strasznie słabo. Nie wiem, czy nie będziemy musieli startować na przykład z trojeczki. No, ma moc skubana. I tylko ten odkurzacz w tle. Nie no, to jest tragedia prowadzenie takiej bawarki. Mam nadzieję, że niedługo się... Że niedługo się nauczę ją prowadzić. Widzisz, gościu, co ty mi sprzedałeś?
Ona nie skręca już. Ona ma już dość. A papieroska nie mam. Ale zobaczmy. No to będzie trzeba zmieniać tak biegi przy czterech i pół tysiąca obrotów, żeby to y, miało jeszcze jakąkolwiek trakcję. Zobaczmy. Zatrzymujemy się w miejscu. Gaz do dechy. Bo wtedy ta trójka tak cierpi. Może do pięciu tysięcy. No do pięciu tysięcy i będzie spoko. I wtedy możemy sobie słuchać na bieżąco naszego odkurzacza. Dlatego ja się z wami za ch-, za chwilę zobaczę. Nie, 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 to nie jest jeszcze koniec. Musimy jeszcze przetestować. God fucking damn it. Musimy jeszcze ją przetestować w boju, dlatego ja mam czas na wyciągnięcie tej bawarki. A za chwilę się widzimy na linię, na linii startu, żeby się zmierzyć z tym gnojem. Może niedługo zobaczyć nasz spoiler. Słuchajcie, mamy już dosyć późną godzinę, ponieważ mamy dwudziestą pierwszą dwadzieścia, no prawie dwudziestą drugą. Dlatego sobie wrzucamy piąteczkę i powoli suniemy do przodu. Macie tragiczny pokaz klatek na ekranie, ale już stoją, dlatego możemy zrobić redukcję i ogień, aby podjechać do nich. Ręczny, halo mój. Zaciągnij ten ręczny synek. Siemano chłopaki. A ty jak tam? O, z nim też można friendship nawijać. Tylko witamy się z tym. A myślałem, że to ja mam te Grimsy. Siemano. I za ile? Mamy trzy. Teraz wygramy piąty i będziemy mieli w następnym odcinku już spoiler. Dlatego obserwujcie ten kanał, znaczy się obserwujcie, subskrybujcie. Siadamy do naszej bawarki i pora testować, jak ona tam będzie jeździć z tym naszym turbo. Poszli. Może by opony sportowe coś dały, ale na razie turbo nie daje nam ogromnej przewagi. Jednak daje. I to bardzo oddaje. Nawet nowy best time. Tylko hamuj. O, jednak rzeczywiście go w tyle zostawiliśmy. Ale ja się takim miłym akcentem z wami pożegnam, ponieważ to jest już koniec tego odcinka. Jeszcze wam ładnie maskę otworzę, żebyście się napatrzyli.
O, widzicie, stoi tam frajer. No zaraz dednę z syropu klonowego, ale to, o to się już nie martwcie. Żegnam was tym miłym, pozytywnym akcentem. W następnym odcinku jedziemy zdobyć spoiler, aby nasza bawarka była już w stu procentach usportowiona. Więc do zobaczenia w następnym. Pamiętajcie, aby zostawić ten czerwony przycisk, żeby był w końcu szary. Tak mało brakuje nam do trzystu, a jeszcze mniej do tysiąca. Tak, jestem pewien tego, co powiedziałem. Dlatego do zobaczenia. Siemano.